Dzień dobry moi drodzy, e, witam Was bardzo serdecznie i pozdrawiam. Piotr Krenig z tej strony. E, wiem, że w dość nietypowym stroju tutaj przed Wami występuję, na nietypowym tle, ale czułem ogromną potrzebę, żeby tutaj przyjechać i żeby do Was kilka słów powiedzieć, żeby się z Wami podzielić tym, co mam głęboko w sercu. I wierzę, że to będzie dla Was pomocne, a przynajmniej zainspiruje Was do pomyślenia, do chwili refleksji, do zastanowienia się nad tym, co również Was dotyczy, co dotyczy każdego z nas. I mam wielką prośbę oczywiście, żebyście dali jakiś znak życia, tak żeby zasięg tego przekazu poszedł dalej. Mam też prośbę, żebyście, jeśli uznacie za stosowne, podzielili się, bo wierzę, że to może wielu ludziom służyć i mam takie przekonanie, że to, iż tutaj z Wami przez chwilę pobędę, jest po prostu bardzo, bardzo potrzebne. Otóż przyjechałem, jak widzicie, na rowerze pod cmentarz, pod cmentarz, na którym leży moja mama, która zmarła trzydziestego maja i jest jedną z ofiar pandemii psychozy. O tym Wam zaraz powiem. To oczywiście moja prywatna kwestia, ale nagrywam ten live na profilu nie prywatnym, tylko na fanpage'u, dlatego że dotyczy jak najbardziej rzeczy związanych z aktywnością zawodową, z życiem, biznesem, tym wszystkim, co zawodowo robimy. O tym też jeszcze przez chwilę powiem na końcu. Więc jak już tutaj jest Was prawie czterdzieści osób, to, to wierzę, że będzie to dla Was, o czym tutaj powiem, pomocne. Zacznijmy może jeszcze raz od wyjaśnienia, dlaczego tutaj przyjechałem. Otóż moja mama zmarła trzydziestego maja, a jak powiedziałem, jest jedną z ofiar pandemii psychozy. Historia rzeczywista jest taka, otóż kiedy na początku marca mama dowiedziała się oczywiście z telewizji, że należy się bać i że nie wolno wychodzić z domu, to została w swoim mieszkaniu, nie przyjmowała wnuków, nie przyjmowała nikogo bliskiego, oglądała namiętnie telewizor, coraz bardziej popadając w lęk. Mama chorowała na cukrzycę, lekarz jej nie przyjmował, lekarz udzielał jej porad, tak jak to wszyscy wiemy, tak, przez telefon. No i tak miesiąc za miesiącem mijały, koniec końcem zaczął u mamy pojawiać się ból. W maju nie była w stanie już tego bólu znieść, zawieźliśmy mamę do szpitala. W szpitalu okazało się, że przeszła zawał. I tak wożąc ją od domu do szpitala, bo ją co chwilę wypisywano, Na którejś z kolejnych wizyt okazało się, że rozwinął się nowotwór. Rozwinął się nowotwór, który nie był zdiagnozowany, no bo oczywiście żaden lekarz jej nie przyjmował. No i kiedy już był ból nie do zniesienia, mamę położono w szpitalu. Tak się mamą w szpitalu opiekowano, że się przewróciła, złamała rękę i kilka dni później w samotności zmarła. Zmarła bez możliwości pożegnania się, bez kontaktu z bliskimi, bez możliwości odwiedzin. No i tutaj na tym cmentarzu leży i dzisiaj niestety nie możemy jej odwiedzić, jak co roku swoich bliskich. Ja mam pięćdziesiąt sześć lat i przez pięćdziesiąt sześć lat odwiedzałem cmentarz. Tu leżą moi wszyscy bliscy, tak jak na waszych cmentarzach leżą wasy, wasi bliscy. Ale żeby zakończyć temat bardzo prywatny i w sumie, jak się mogłoby przez chwilę wydawać, nie powinienem tego podnosić tutaj na tym profilu, na tym fanpage'u, ale to robię celowo, bo mam pewien przekaz do was. Otóż kiedy odbieraliśmy akt zgonu mamy w szpitalu w Poznaniu, to do specjalnego pokoju, gdzie się akty zgonu odbiera, stała kolejka. To był trzydziestego maja. Stała kolejka ludzi, którym bliscy zmarli, dokładnie w taki sam sposób, bez możliwości pożegnania się, bez możliwości odwiedzin. I emocje tych ludzi, którzy tego dnia stali w tej kolejce po akty zgonu, były no pewnie takie same jak moje. A jakie to były emocje, no to każdy z was może sobie przecież wyobrazić. To był jeden ze szpitali w Poznaniu, stała kolejka ludzi po akt zgonu, więc znajomość matematyki z poziomu szkoły podstawowej wystarcza, aby uzmysłowić sobie, że tego dnia w Poznaniu, we wszystkich szpitalach, kilkadziesiąt przynajmniej osób odbierało akty zgonu swoich bliskich i też nie mogli się z nimi pożegnać i nie mogli być przy nich. Jeśli to pomnożyć przez trzydzieści dni w miesiącu, no to wychodzą, jeśli nie tysiące, to setki osób, a jeśli to przenieść na grunt całego kraju, to, to po prostu włos się na głowie jeży. I moi drodzy, to jest historia, która mnie dotknęła, moich bliskich, mojej rodziny, mojej mamy, która tutaj na tym cmentarzu leży. Ale to jest historia, która pewnie wielu z was jest znana, jeśli nie z sytuacji waszych rodzin, to waszych bliskich. I to jest sytuacja, która trwa, bo przecież tysiące ludzi umierają bez pożegnania. Wcale nie mówię o tych, którzy umierają z powodu wiadomego, tak, o którym się mówi codziennie w telewizji, bo pewnie każdy z was zwrócił uwagę, kiedy mówi się, że jest dwieście zgonów, czy ileś tam, z tego kilka czy kilkanaście nie miało chorób współistniejących. Codziennie w Polsce około tysiąca dwieście osób umiera, średnio statystycznie. No jedną z tych ofiar była moja mama. Kto następny? Nie wiem. Jaki to ma związek z fanpage'em i mówieniem o biznesie, o rozwoju?
Dzisiaj do mnie napisał znajomy z Londynu, pozdrawiam Cię w ogóle, Karol, który napisał do mnie, co się tam dzieje po ogłoszeniu wczoraj totalnego lockdownu. W Anglii jest ogłoszony lockdown do drugiego, do drugiego grudnia. Jak to ludzie tracą pracę, ale nie musimy sięgać do Anglii, wiemy, że to dotyczy Polski. Tutaj są kwiaciarnie przy tym cmentarzu, tak, które stoją puste. O tym, jak huczy w internecie o ludziach, którzy nabrali kredytów, żeby zarobić ten raz w roku, o ludziach, którym stara się pomóc, kto może, tak, wykupują z kwiaty. O tym, że w branży gastronomicznej pracuje około miliona ludzi, którzy dzisiaj nie mają pracy. O tym, że w branży turystycznej pracują kolejne setki tysięcy. O tym, że w takiej czy innej branży, które dobrze znacie, o fitnessie musiałbym jeszcze wspomnieć, o branży szkoleniowej, jak najbardziej, mnie ona dotyczy, o branży handlowej też, oczywiście, oczywiście, oczywiście. No i moi drodzy, ma to związek bezpośredni z tym, co się dzieje w życiu zawodowym, biznesowym, co dotyczy każdego z nas. I ja mam, moi drodzy, takie poczucie i przekonanie, że to jest sytuacja, która się szybko nie skończy, która będzie trwała. A to, że jesteśmy ofiarami inżynierii społecznej, no to chyba nie budzi żadnych wątpliwości. Inżynierii społecznej, która ostatnio wyraża się w tym, czy się wyraża i jak wiecie, rządzący mają pełną, pełną dowolność podejmowania decyzji. Podejmują te decyzje, jak uznają za stosowne, na kogo wypadnie, na tego bęc. No i mają pretekst teraz bardzo wygodny do tego, żeby w Polsce wydarzyło się to samo, co się wydarza w innych krajach. Słyszałem ostatnio program pewien publicystyczny, nie w telewizji, bo nie oglądam telewizji. Usłyszałem pewną wypowiedź pewnego redaktora, który idzie pod prąd, który powiedział: pandemia rozwija się zgodnie z planem, a zakończy się wtedy, kiedy ci, którzy ją wywołali, podejmą stosowną decyzję. Inaczej mówiąc, kiedy zrealizują swoje cele. Ktoś powie, wyznawca teorii spiskowych? Moi drodzy, ja zacytuję wam Szekspira. Szekspira, który w Macbecie powiedział, i teraz słuchajcie uważnie, wiele lat temu powiedział coś takiego. Są rzeczy na tym świecie, które się waszym filozofom nie śniły. Jeżeli komuś się coś nie mieści w głowie, czasami powiadam, problem jest z pojemnością głowy. Moi drodzy, w tytule zawarłem taką podpowiedź, aby szukać odpowiedzi na pytania.
aby otworzyć się na to, z jakich źródeł czerpiemy informacje. Ci z Was, którzy działacie w marketingu sieciowym, przecież jesteście najlepszym przykładem tego, jak ludzie mają mylny obraz rzeczywistości, jak ubolewamy, że usłyszeli od szwagra, kuzyna, że marketing sieciowy to B. <laughs> A wy znacie, jaka jest prawda, wiecie, jaka jest prawda. I ubolewacie, że tamci ludzie są zbyt zamknięci, zabetonowani, żeby otworzyć się na prawdę. Teraz jesteśmy świadkami tego w wersji globalnej i wcale nie dotyczy to marketingu sieciowego, ale dotyczy to tego, co się dzieje i mechanizm jest identyczny. Ludzie, którzy nie są otwarci na prawdę, ludzi, którzy nie są otwarci na to, żeby poszukać prawdziwych źródeł informacji, to po prostu łykają jak pelikany to, co im mówią w telewizji, epatują się tym i niestety taką ofiarą była moja mama. Przykro to powiedzieć, ale słuchała telewizji jak wyroczni. I nieważne, czy mówimy o T V P, T V N, czy, czy Polsat, przecież oni grają do tej samej bramki, chyba trzeba być ślepym, żeby tego nie widzieć, tylko są różnymi stronami tej samej monety. Tak? No dobrze, moi drodzy, zostawiam Was z przemyśleniami. Kto chce dowiedzieć się, jaka jest prawda, niech po prostu zada sobie trud, chociażby z tego powodu, że nie może wyjść na cmentarz, poszukania w innych źródłach informacji niż w tych źródłach oficjalnych. Kto chce, to znajdzie. Warto posłuchać alternatywnych informacji, poszukać tych alternatywnych informacji, chociażby po to, żeby się nad tym pochylić. Co z tą informacją się zrobi, to już inna para butów. Ale po prostu Was do tego zachęcam. Zachęcam, bo to nas, Was, każdego z nas jak najbardziej dotyczy. Dotyczy to, co się dzieje i będzie dotyczyło przez kolejne miesiące. Ale też, moi drodzy, żeby nie popaść, popaść w czarnowictwo, to zachęcam do tego, żeby nie stać w miejscu, żeby szukać alternatywy, żeby się rozwijać. Ja mówię od lat o marketingu sieciowym jako sposobie na alternatywę zawodową czy biznesową i będę mówił dalej, bo uważam niezmiennie, że to jest alternatywa, wspaniała alternatywa i wspaniała szansa dla tych, którzy martwią się o swoje miejsce pracy, którzy się boją o swoją przyszłość, no bo warto ten dodatkowy kran z dochodem sobie odkręcić, nawet jeśli na początku trzeba będzie zainwestować czas, energię w to, żeby się nauczyć i jeśli nawet na początku nie będzie to jakąś wielką alternatywą, po prostu do tego każdego zachęcam. Przy okazji we środę będę prowadził webinar, który o tym mówi, ale dzisiaj nie chcę tego reklamować. Kto chce, na moim fanpage'u znajdzie informację. Was po prostu, moi drodzy, chcę serdecznie pozdrowić. Pozdrowić, e, tradycyjnie powinienem powiedzieć, nie lękajcie się. E, to, co dobre, wygrywa. Nie dajmy się, nie, nie dawajmy się zmanipulować, bo są tacy, którym bardzo na tym zależy, żeby nami manipulować. Stare rzymskie powiedzenie, dziel i rządź, chyba nie jest nikomu obce, jesteśmy tego ewidentnie świadkami. A kto do której bramki gra, jakie interesy ma, Moi drodzy, to chyba też wystarczy otworzyć się na to, aby jakieś informacje znaleźć i znajdziecie te informacje. No dobrze, pozdrawiam Was serdecznie, jadę dalej. Podzielcie się tą, tą informacją z innymi. Pozdrawiam Was i wierzę, że do zobaczenia, tak, może na początku w tej przestrzeni internetowej, ale poza tym to w tej przestrzeni na żywo kiedyś tam. Myślałem, że będą policjanci, nawiasem mówiąc, pilnować tego cmentarza, bo wiem, że wielu cmentarzy pilnują, pełniąc, moi drodzy, zaszczytną swoją policyjną służbę, tak, pilnując cmentarzy. Nie ruchu przed cmentarzami, jak było co roku, ale pilnując cmentarzy przed wejściem swoich bliskich, znajomych, do swoich bliskich zmarłych. No to już na zupełnie odrębny temat, już nie ma co gadać. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, cześć.